Cześć, dzień dobry, witajcie na kanale. Dzisiaj zdradzę Wam sekret, co zrobić, aby pokonać konkurencję i wyróżnić się na Amazonie. Sposób na to jest bardzo prosty. Wystarczy, że użyjecie Amazon Brand Story. Ta funkcja dostępna jest dla wszystkich sprzedawców zarejestrowanych w Brand Registry, jak również dla sprzedawców z Amazon Vendor Central i sprzedawców zarządzanych programów sprzedaży, czyli na przykład Amazon Exclusives. Tą sekcję możecie w łatwy sposób znaleźć, ponieważ jest umiejscowiona bezpośrednio nad tradycyjnym opisem i może być stosowana do wszystkich numerów ASIN pod Twoją marką. Dzięki temu zaoszczędzamy też czas, bo nie musimy tworzyć unikalnego brand story dla każdego pojedynczego produktu. Wystarczy, że jedno gotowe brand story zastosujecie do wszystkich produktów, które chcecie sprzedać. Dzięki temu możecie pokazać historię swojej marki, podkreślić niektóre elementy, przede wszystkim te, które odróżniają Cię od konkurencji. Samo brand story jest znacznie prostsze niż pełny opis, więc nawet jeśli nie masz na to czasu czy budżetu, to historia marki zdecydowanie jest warta mniejszej inwestycji. W takim razie, dlaczego warto dodać brand story na listingach Amazon? Po pierwsze, wyróżniasz się na tle konkurencji, a to już naprawdę bardzo dużo. Dzięki temu opowiadasz też historię swojej marki, w ten sposób odróżniasz się od innych sprzedawców i pokazujesz kupującym, co sprawia, że Twoje produkty są wyjątkowe. Po drugie, w Brand Story możesz przekazać wiele swoim klientom, między innymi jaka jest misja Twojej firmy, wartości, które przedstawia marka, a to wszystko pomoże Ci wpłynąć na emocje kupujących, no i pozytywne postrzeganie Twojej marki. Po trzecie, na pojedynczym listingu w sekcji Brand Story prezentujesz całą markę, a więc kupujący widzi, że sprzedajesz również inne produkty z linii Twojej marki, co zwiększa średnią wartość zamówienia, bo wiadomo, masz szansę, żeby przekonać tego klienta do zakupu jeszcze innych, kolejnych powiązanych produktów. A po czwarte, zwiększasz sprzedaż na Amazon, budujesz silniejsze relacje z kupującym, więc dzięki temu możesz zwiększyć prawdopodobieństwo, że klient wybierze właśnie Ciebie, a nie konkurencję. To jak to zrobić? Aby zbudować dobre brand story, przede wszystkim musisz przedstawić autentyczną i przekonującą historię swojej marki. Po drugie, mega ważna jest estetyka brand story. To muszą być grafiki, zdjęcia naprawdę wysokiej jakości, ponieważ w ten sposób prezentujesz swój profesjonalizm, a także przyciągasz wzrok klienta. I teraz jeden z takich ważniejszych punktów, bo warto jest przede wszystkim wyróżnić swoje produkty, podkreślić, Dzięki czemu jesteście lepsi od konkurencji. Podczas gdy każdy musi używać modułu Brand Carousel Background, możesz mieszać i dowolnie dopasowywać pozostałe 4 dostępne moduły. Dzięki temu możesz idealnie dopasować moduły do unikalnej historii Twojej marki. No dobra, ale co to jest ten podstawowy moduł, czyli Brand Carousel Background? Przede wszystkim jest to taki moduł obowiązkowy, on będzie działał jako domyślna pierwsza rzecz, którą każdy widzi, a także obraz tła w momencie, gdy kupujący przewija do następnego modułu, czyli będzie się on składał. Tutaj warto sobie na to zwrócić uwagę. Przede wszystkim z baneru głównego, do tego dochodzi też mały prawy obrazek, nagłówek i tekst główny. Bardzo ważne są tu wszystkie parametry, dlatego zostawiam Wam je tutaj wypisane, żebyście nic nie pominęli. No dobra, ale co jeśli ja nie chcę skorzystać z tego modułu podstawowego? I tu proszę bardzo odpowiedź na to pytanie, czyli różne typy modułów Brand Story. Przede wszystkim pierwszy, czyli ASIN marki i wizytówka sklepu, czyli tutaj wybieramy do 4 numerów ASIN i przesyłamy zdjęcie każdego z nich. Dodajemy nagłówek, tekst główny i link do strony Amazon Store. Kolejny moduł to Brand Focus Image, czyli pojedynczy obrazek z nagłówkiem i tekstem głównym. Trzecia opcja jest równie prosta, czyli logo i opis marki. I ostatni moduł to pytania i odpowiedzi dotyczące marki. Czyli wybieracie 3 popularne pytania, które dotyczą konkretnie Waszej marki. Macie tutaj kilka propozycji takich standardowych pytań, ale jednak najlepiej jest samemu stworzyć takie unikatowe pytania, żeby konkretnie na nie odpowiedzieć. Do tego modułu potrzebny jest tylko tekst. Przybliżyłam Wam temat samego Brand Story, na czym ono polega, jakie tutaj mamy opcje do wyboru, ale równie ważne jest to, aby wiedzieć, w jaki sposób je stworzyć i dodać. Czyli, żeby dodać takie Brand Story, po pierwsze, możemy skorzystać z niego tylko i wyłącznie wtedy, gdy jesteśmy zarejestrowani na Amazon jako marka. I wtedy kolejno logujemy się do Seller Central, klikamy na zakładkę Reklama, kolejno wybieramy A+ Content Manager, Create a Brand Story i nadajemy tutaj nazwę. Do tego wybieramy interesujące nas moduły z dostępnych 4 różnych. Najlepiej, aby w tym Brand Story znalazło się tak od 3 do 5 modułów, a następnie przesyłamy dodatkowe zdjęcia i teksty. Pamiętajcie, że Brand Story trzeba przesłać do zatwierdzenia. Trochę to może potrwać, czasami nawet do 7 dni.
Jeśli takie brand story zostanie odrzucone, to zostanie do Was wysłana wiadomość, co należy poprawić. Wystarczy tylko wtedy wprowadzić zmiany i przesłać je ponownie. Jak sami pewnie zauważyliście, nie jest to zbytnio skomplikowane, nie wymaga aż tak dużo pracy i przede wszystkim pomaga Wam to się wyróżnić na tle konkurencji. Także warto w to zainwestować przede wszystkim swój czas, bo macie tutaj spore szanse na to, aby przekonać tego klienta, aby zakupił właśnie Wasz produkt, a nie produkt od konkurencji. Dajcie znać, co sądzicie o Brand Story, czy z niego korzystacie, czy jesteście zadowoleni. Może sami macie jakieś wskazówki lub uwagi, to koniecznie napiszcie w komentarzu. A jeśli szukacie pomocy w tym temacie i chcielibyście poznać jakąś inną opinię, to koniecznie odezwijcie się pod wskazany adres, wypełnijcie formularz, a na pewno taką pomoc uzyskacie. A ja zapraszam Was na kolejne odcinki już niebawem.